Przyznaję się, że chyba po tacie to jestem takim trochę majsterkowiczem. Lubię w ogóle przestawiać swoje meble, lubię, jak cały czas się coś dzieje. I no jak coś się zepsuje, to zawsze tato, mógłbyś mi pomóc. Ostatnio zepsuł się mi ekspres do kawy i mimo tego, że ja tym, takim kowaszem za bardzo nie jestem, to, to jednak dla gości zawsze ta kawa się przydaje i po prostu zawiozłam ten sprzęt do taty i tata powiedział, już nic się z tym nie da zrobić, więc no niestety musiałam kupić nowy, ale zazwyczaj zawsze jest opcja, żeby jednak spróbować naprawić.
Czy masz jakiś taki sprzęt, który jest z tobą wyjątkowo długo, który był na przykład naprawiany kilka razy?
W sumie moja pralka <laughs> jest bardzo ze mną długo i zdarzało mi się wiele razy po prostu, kiedy musiałam spuszczać z niej wodę, bo coś się stało i po prostu byłam cała zalana. Cała łazienka była zalana, ja po prostu cała w wodzie, ale udało się ją naprawić i no, jest ze mną myślę, że z siedem lat. To chyba całkiem długo, jak na pralkę. Segregacja śmieci jest mi gdzieś tam bardzo bliska, że tak naprawdę y, chociażby to, że ostatnio kupiłam sobie rower, żeby więcej jeździć rowerem niż samochodem, y, czy, czy chociażby właśnie takie głupie, ale bardzo proste mm, oszczędzanie wody, że kiedy myjesz zęby, to naprawdę możesz tą wodę na chwilę zakręcić, potem jak jest ci jest potrzebna, to odkręcić. Więc to są takie proste rzeczy, których wystarczy się, wystarczy się w nich pilnować i jest wiele lepiej. To jest całkiem proste pozbycie się takiego elektrośmiecia, więc yy, jak ja sobie z tym radzę? Wiem, że są elektroboksy, do których można po prostu taki elektrośmieć zużyty yy, wrzucić do właśnie elektroboksa, pozbyć się go, on trafia już w dobre ręce i no, my zrobiliśmy po prostu coś dobrego. Najczęściej zdarzało mi się właśnie tutaj w EkoStudio yy, po prostu zwrócić jakieś, chyba miałam, nie wiem, jakąś kiedyś zepsutą prostownicę, z którą już się nie dało nic zrobić, więc właśnie przynosiłam tutaj do, do EkoStudia. Jeszcze kiedyś byłam właśnie ambasadorką tego EkoStudia, więc yy, miałam taką chyba, chyba po prostu miałam bardzo blisko do tego wszystkiego, więc faktycznie mogłam zanieść, wrzucić i zrobić właśnie coś dobrego.